Pierdolę orła.
Najpierw krzykniemy coś, później dopiero wszyscy zbiegamy, ale wszyscy razem i niech się nie wyrywa, na górę wszyscy!
Paweł!
A panowie wam zaproszenie indywidualne na górę mam dać? Wszyscy, droga! Cały mecz wytrzymałeś nie stojąc przy siatce, to teraz też możesz. Dziękujemy!
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!
Głośno! Chodź! Chodźcie bliżej!
Chodźcie bliżej! Chodźcie Chodźcie bliżej!
Poczekamy na wszystkich! Poczekamy na wszystkich piłkarzy! Poczekamy na wszystkich!
Dziękujemy! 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 Dziękujemy!
Czy wygrywasz czy nie?
Ja i tak kocham cię, bo najlepszy w Polsce jest Łódzki Widzewem. Ja i tak kocham cię, bo najlepszy w Polsce jest Łódzki Widzew.
Bartek Fabiniak! Fabiniak, dzięki, że byłeś! Bez ciebie byśmy przejebali!
Widzę! Widzę! Widzę, widzę, widzę!
Śpiewam wam!
Ja wiem! Widzę, widzę Polski dla Jeszcze raz śpiewam wam!
Wszyscy! Widzę mistrzem
Tam przyjaciół kilku mam od lat, z nimi zawsze jeżdżę, z nimi gram. Jeszcze raz śpiewam wam, widzę mistrzem jest.
Tam przyjaciół kilku mam!
Od lat, z nimi zawsze jeżdżę, z nimi gram. Jeszcze raz śpiewam wam.
Dobra, lecimy jeszcze Bartek Fabiniak!
Bartek Fabiniak!